Proszę bardzo.
Dziynkujymy wōm.
A powiedzcie nam, jak to się wam podobało?
Super, super.
A to się nam piyknie tu podobało. Witamy was wszystkich i dziękujemy za zaproszenie, że my mogli dla was wystąpić.
I przyjadziecie zaś?
Jak nas zaprosicie, pewnie, że przyjedziemy. Pewnie.
A po piyrszy rŏz cie tu sōm dziś, latoś?
Z Skalni chyba tak. Wcześniej byli.
Dziynkujymy wōm piyknie.
Naprŏwdã to było piykne, bo sie Słowiŏcy z gorolami, z Podhalŏkami domōwili i fajnie sie tu tak miynili, bo chwilã Słowiŏkōw, chwilã goroli. I na isto to było bogate, bo mie sie to tyż podobało z widowni.
No mie tyż, tyż żech sie na nich dziwała i przefajnie im to tu zwyrtało na tej scenie. Janek, my tu za sobōm mōmy taki piykny ôbrŏz. Czy tyż ty poznŏsz, co to tu sōm za te nasze kopieczki?
No jŏ to poznōm, ale jŏ by se tak spytoł tebie, czy to ty poznŏsz, co tu je tyn kopiec
szeroki? To już możne mie poprawisz, ale jak sie tak na to dziwōm, jŏ se myślã, że to tu je naszŏ Kozubowa. Może być? Myślã se, że ja.
Mŏsz prŏwdã. To je Kozubowo.
A tam je Ôstry.
Ôstry, a widać, że to je kajsi ôd Piosecznego abo tam w kierunku ôd Bagińca. Ze Zowodziŏ?
Ze
Zogōrzŏ. Z Bachratej, z Bachratej, parciś. No a to je fotografia, bo to kery malowoł? Prije to tajemnica, ale sōm my wdzięczni za to piykne tło, że to tyn nowy sztab ôrganizacyjny, tyn Nowy Wiater coś takigo piyknego wymyśloł. Ôklaski dla nich. Dali by my wōm powiedzieli, że to tu je Ada Szolono za swobody Szolono, ale teraz już Łyskowo, bo was tu strasznie kupa prziszło ôd tego czasu, co my sie wōm przedstawiali.
A jŏ zaś bych chciała tyż tak przedstawić Janka Michalika, kery je z Piosku, z Brzega. Je to...
A, starczyło już.
Starczyło, starczyło.
A chcieliby my wōm tyż powiedzieć, że furt tu dlŏ was je przeôkropnie kupa atrakcji. Powiydz coś, Ada, ô tym, co tam je w zadku, tam w tej zadnij czynści, tam przi Olzie w kierunku na tyn Bukowiec. Co tam ci ludzie mogōm widzieć a potkać? Bo to tam je na kōńcu, ale je tam tego kupa.
No, narychtowane tu je dlŏ was, ludeczkowie, wszecko możne. Możecie se zujść na fajne placki, na fajnōm słodziutkōm miodulkã. Możecie tyż Co wōm...
A ô tych warsztatach, co tam wszystko je przigotowane dlŏ dziecek, dlŏ rodzin?
Je tam stoisko sceny Lalka, tam se dziecka mogōm zrobić pajacyki, tyż tam sōm szykowne gōrolski rynce, tak możecie se wyprōbować. Janek, powiydz, co se tam wszysko mogōm ludzie
wyprōbować? Jeszcze bych dopełnił, że je tam pani Pawlitko Agnieszka, kierŏ tam mŏ taki zajyncia folklorystyczne dlŏ dziecek. A potym tam je pan Staszowski w kolibie, co robi syr. A krōm tego tam je rzemieślnik ôd rzemieślnika, jedyn lepszy jako drugi. A gdyby sie wōm fest ściskało, boście z tego kupa już zjedli, wypili a tak dalij, tak tam sōm prawie te wychodki. Tam je to Ministerstwo Ulewy.
Zdrowia.
A tyż, Janek, by my możno mogli powykłŏdać ô tym, skōnd se te szykowne gōrolski rynce zebrały. No, na isto z tego, że ludzie kiejsi co se niy zrobili, to niy mieli.
No, ludzie byli zaradni. Mōj ujec mi padoł, że gōrol je taki, że musi se wszystko sōm zrobić, a w kożdej sytuacji se sōm poradzić. A my by was tyż coś pytali. My wszyscy chladōmy jednego takigo hrubego karkosza, kery sie nazywŏ Pieter Byrtus Kubowian, bo my go tu potrzebujymy, bo tu bydzie mieć swōj po prostu wystymp, a ôn sie nōm kajsi skulōł miyndzy karkosze do lasa, tak? Gdybyście widzieli kajsi Pietra Byrtusa, tak powiedzcie, że tu teryndy, tu mŏ prziś, bo bydzie mieć za chwilã swōj kōncert, a niy ma go, niy idzie go nigdzie zegnać, tak niy wiymy, kaj go diabli wezli.
Janek, a jeszcze tak w miyndzyczasie, jŏ tu widziała, żeś tu tak chodził koło tych ôbrŏzkōw, co tu sōm, ôbok sceny. Ty coś tam poczytoł, bo jŏ czytała, że to je ô Karolu Piegzowi.
Je taki pan Piegza, tyn je teroz zymbiŏrz, a jego starzik bōł Karol Piegza. Tyn tu prziszoł z Łazōw, tam ôd Orłowej, a po drugij wojnie światowej tu uczył w polskij szkole w Jabłōnkowie, a ôn mioł bardzo wielkie serce do kultury ludowej, bōł to artysta, zbiyroł poezje, zbiyroł starodŏwne ôpowiadania, malowoł truchły, a wszystko to tym dzieckōm w tej szkole dŏwoł i te dziecka malowały truchły, kere miały u starzikōw. Ôn to wszystko zbiyroł, gromadził, a i ksiōnżki ôpublikowoł. A gdybyście se chcieli coś dozwiedzieć ô tym, co tyn pan Karol Piegza zrobił dlŏ nas, tak ôn zrobił to, że my tu dzisiej sōm, bo go napadło, że zrobi festyn gōrolski. I ôd tego czasu zaczōny sie ôrganizować Gorolski Święta. Także pan Karol Piegza.
Ale tyż pan Władysław Nieroba.
No, tyn już sie ku tymu tak zwanie prziszył, ale pana Piegzę to tu ôto Napadło taki i ôn bōł inicjatorym.
napadło.
A tam na tych tablicach se możecie podziwać, jak tyn Piegza wyglōndoł, jak bōł młody, aj se wycierpioł, bo bōł polski działacz narodowy, a Niymcy, gestapo go zawrziło i przeszoł se ty ôbozy kōncentracyjne, a wszystko to przeżył, a dożył se 88 rokōw, a ani niy wiymy, kiela dlŏ nas zrobił. To możecie se przeczytać ô tych jego zasługach życiowych. No, należōm se mu ôklaski, bo to bōł wielki człowiek. Bōł małego wzrostu, ale kupa tego dokŏzoł. No a chcieliby my wōm tyż powiedzieć, że na was czekajōm te szykowne gorolski budy, kaj sōm ci szykowni ludzie, kerzy dlŏ was pieczōm, smażōm, warzōm, rychtujōm, porcujōm, <clears throat> a czekajōm na was. Mosz głoda, bo żeś już pojadła, Ada.
Ty, a możne bych cosi tyż jeszcze po tym zjadła.
<clears throat> Bo my tu czekōmy, gotujymy sie. Niy mōmy przigotowane żŏdne dowcipy, żŏdne pieśniczki, ani jaksik gawyndziorski ôpowiadania. A jŏ znōm dowcipy, a te sōm <clears throat> wszyjske wulgarne. Ale może bych wōm jedyn taki powiedzioł, bo jŏ mōm żōnã ze szańcōw, z mostōw, jak tam sōm te <clears throat> wały. Takŏ ta <clears throat> rujna na tōm tureckōm wojnã, to ôbwarowanie, wielki szańce. Kto tam niy bōł, se tam zōńdźcie podziwać. A kiedysi tam ci ludzie niy chodzili, bo to było zapōmniane. A rŏz tam na te szańce przijechoł taki turysta, wysiednōł z tego cugu na te mosty, <clears throat> idzie, a pytŏ sie gazdy, co kosił tak akurat. I prawi: „Gazdo, a kaj tu je ta starŏ rujna? Starŏ rujna.” A ôn tak prawi: „Starŏ rujna? No, łōni tu takŏ jeszcze żyła, ale już umrziła.” <laughs> No, <clears throat> tak to mŏcie z tymi rujnami. A jeszcze bych wōm chcioł powiedzieć, że tam po tej drugij strōnie to niy ma naszŏ ôrganizacja, to sōm ci pasożyci, taki te pasożyty, te karuzele, to co was te wnuki tam chcōm zedrzić z tych szrajtofli ôstatniōm korunã, to my tu niy domōwiōmy. Ôni se tam sami przijyżdżajōm, a z tego gōrolskigo świynta kapkã tego mlyka tyż dojōm.
Janek, wiysz co? Tyż je synek z dziedziny.
Jŏ po cosi musim zōńść, bo jŏ cosi zapōmnioł.
Cōż tyż to bydzie?
Możne już by my tu aj zaprosili miyndzy nas tōm kapelã Karkosz. Pōjcie tu miyndzy nas. No ale Janek, tōż co to smycisz? Taki karkosiska. Jŏ niy wiym, czy ludeczkowie wiedzōm, co to sōm karkosze. A teroz już widzōm. No Janek, a tōż czymuś to tu jako przismycił?
Wiycie, teroz już mało kery wiy, co to je karkosz, ale my na dziedzinie, my wdycki do lasa jeździli po karkosze, aby było czym przikłŏdać pod blachã, bo tak pod blachã sie na jesiyń przikłŏdŏ, jak trzeba te śliwki zagrzŏć na te powidła. No a to sōm nojlepsi karkosze, bo jak w Karwinej majōm wyngiel, kery tak strasznie grzeje, to my tu na Gorali mōmy karkosze, bo ône sōm gynstego drzewa, majōm kupa smoły, a jak sie ich narzeże, to już pod blachōm grzejōm, grzejōm tak, że aji te śliwki potym z powideł sie robiōm na takōm wodã, kerej sie mōwi śliwowica. No a nasze starki, kejsi jak niy było piecōw gazowych, tak ône niy mitrynżyły czasu, niy były telewizory, tak dycki dzichta na pleca i szło sie pod bagieniec i prziniosło sie na grzbiecie dzichtã karkosi i było zaś czym hajcować pod blachōm, bo elektryki niy było, gazu tyż niy było, a karkosz bōł darymny, bo gojni to niy sprzedali, a ludzie se mogli te karkosze zbiyrać po lesie.
Janek, a jŏ sie cie tak jeszcze spytōm, na coś to tu prziniōs? Toś tu jako dlŏ nich, abo...
Wiysz co? Jŏ tu prziszoł ukŏzać Karkosz, bo tu mŏ być Karkosz Ensemble Band, a jŏ niy wiym co jeszcze. A ta kapela Karkosz już tam je kaj?
Je, je.
Jŏ tu te karkosze tyż prziniōs tymu, że gdyby sie nōm to niy podobało, tak my te karkosze na nich złōmiymy, a wyżynymy ich z tej sceny. Co prawicie? No dobre, pōjcie, chłopi.
Pōjcie do nas.
Przywitejcie Karkosz, Karkosze wielkimi ôklaskami.
Witejcie.